Buckshot Roulette, czyli gra, która bardzo szybko podbiła cały internet, a przeglądając filmiki na TikToku ciężko nie trafić na live z właśnie tej gry. Hejka, hejka, ja jestem Xor i witam was w pierwszym odcinku w nowym roku. Mam nadzieję, że ten rok dla was będzie lepszy niż 2023, ale w tym odcinku przedstawię wam świetną grę, która zdobyła serca wielu osób na całym świecie, czyli Buckshot Roulette. Gra polega na grze w rosyjską ruletkę, lecz zamiast rewolwera z jednym nabojem mamy strzelbę załadowaną kilkoma ostrymi nabojami oraz kilkoma zbijakami. Grę można nabyć na stronie itch.io za jedyne 6 zł, co przy grze takiej jak ta aż smutno nie wydać. Grafika w śrucianej ruletce, bo tak by brzmiała przetłumaczona na polskie nazwa, jest zrobiona w stylu retro, rodem z PS1, a naszym głównym przeciwnikiem jest krupier, którego AI wzrasta z każdą kolejną rundą. Z czasem w grze mamy dostępne różne przedmioty, takie jak lupę pozwalającą podejrzeć, jaki jest nabój w komorze, paczka fajek, dzięki której dostajemy z powrotem jedno życie, piłka, którą możemy odciąć lufę strzelby, skutkując podwójnymi obrażeniami, puszka piwa pozwalająca pominąć jedną turę poprzez przeładowanie strzelby, czy kajdanki umożliwiające utratę kolejki dla osoby zakładającej. Lecz przejdźmy już do pierwszego rozdziału. W głównej mierze zasady już wytłumaczyłem, ale jest kilka aspektów, o których nie wspomniałem. Podstawowe zasady zapewne znacie: ładowanie naboi, wycelowanie w głowę, pociągnięcie za spust. Lecz poza przedmiotami, które mamy możliwość wylosowania w drugiej rundzie, jest jeszcze jedna rzecz. W ostatniej rundzie po straceniu wszystkich żyć, dealer nie będzie mieć dla nas już litości i po prostu umrzemy. Po śmierci trafiamy do dziwnego miejsca, które najpewniej jest czyśćcem. Lecz możecie zadać sobie pytanie, kim jest dealer? Zbyt dużo informacji o nim nie mamy, lecz to, co wiemy na pewno, to że jest głową z parą dłoni oraz że jest demonem. Lecz to, co najciekawsze, to jest pewien przedmiot, który mamy szansę wylosować z pudełka, a jest to ten sam zakrwawiony dokument o zwolnieniu dealera z odpowiedzialności, który podpisujemy na samym początku gry, ale podpisany przez samego Boga, co mówi nam, że demon pokonał samego Boga. Lecz czy gdy zdołamy pokonać krupiera, to czy umiera? Widać to przed podaniem nam walizki z pieniędzmi, mianowicie czerwone oczy. Lecz jeśli to za mało, to pomyślcie tak, czy to nie dziwne, że demon wygrywał tyle razy, z czego raz z Bogiem, i nagle przychodzi randomowy człowiek i strzela mu w łeb? Przejdźmy teraz do omówienia muzyki, która według mnie w tej grze jest świetna i cudowna.
Twórca odwalił kawał dobrej roboty przy soundtrackach i mam nadzieję, że dodadzą kiedyś te soundtracki na Spotify'a, a grę na Steama, bo naprawdę to wszystko ma ogromny potencjał. Jeśli spodobał Ci się film, to daj łapkę w górę i subskrypcję po więcej filmów. Napisz w komentarzu, co sądzisz o tej grze oraz zapraszam Was na Instagrama, TikToka, Xa czy też Twittera, jak kto woli.